No i jesteśmy już w grze. Ponieważ coś mi się stało. No, spokojnie. A, i ta opcja jest taka, że gramy jedną postacią wszyscy. Wszyscy! Po prostu i to jest trochę fajne. Śmieszne. Jezu, chcę tego totema, Boże. Idziemy. I to, co wam pokazuję, ponieważ graliście, tak? Są fajnie zrobione jak dla mnie. Gdzie jestem? Tu. Bardzo fajne życia. No ja mam żółte. Ponieważ ten, ale ogólnie fajnie jest podświetlona postać takim kółeczkiem. Co tu jeszcze może być fajnego? Tu właśnie przeciwnicy są fajnie też zrobieni. Co tu? Wardy mamy darmowe, jako jeden taki. To jest spoko. Więcej ekwipunku mamy. Chyba jak widzimy. Co jeszcze? Idę, idę. Oj. Jeszcze oberwałem, ja pierdzielę. Pierdzielaj. Kurde, już muszę użyć potów, no. Rozwal ją. Dobrze. No nie. Źle. Teraz już źle. No nie, bardzo fajne. Bardzo mi się podoba to wszystko. Się tak zmieniło w tym na sezon czwarty. Nie, bardzo fajnie to zrobili, naprawdę. Gratuluję im. <laughs> Czym bliżej. Czym bliżej, czym bliżej. Jezu. Ten ciśnie, zaraz zginie, kurna. Ech, Boże. No ja mu nie pomogłem, bo też mogłem zginąć, tak? Więc... Bo się czepiał, to nie do mnie. Dobra, berło. No dobra, zabiłem. Więc jest spoko. Następny. Ja w ogóle myślę, że to cała postać jest. To inaczej się ludzie nazywają? Tak. Kurde, epicka. Powinienem na początku wziąć W. Ale wziąłem sobie. To będzie bez sensu. Oj. O! Nie! No leć! Kurde. Zginę. No nie. A, zginę jednak. Niestety. Kurde, ale dziwnie to wygląda. Tak wszyscy na wszystkich. <laughs> Boże. Masakra jakaś.
Właśnie więcej Lola. Przez głośniki, no ale. Włączę muzykę jednak. Kurde, cisną nam towera. No. Więc ten mod tak wygląda, ten tryb nowy, więc... Taki dziwny, strasznie dziwny, no ale cóż. Trybów się nie wybiera. No halo, co jest z tym gościem? FK. Jednak wolę, preferuję tryb normalny. Jednak wolę normalniejszy tryb. O, są różne postacie, różni bohaterowie i można sobie pograć taką postacią, jaką się chce, a nie taką, co inni chcą. Więc... No ale to kto co lubi. Może jeszcze nagram jedną taką grę, ale to jeszcze nie wiadomo. No dobra. Ja dość sporo biję przez te nowe Mysterious. Dość dużo. Ej. Puste warda. Na czym on polega? Czy oni widzą tego warda, czy jak? Ojej, nie trafiłem. O w dupę. O w dupę. Nie. Kurde, myślałem, że ją zabiję. No cóż, nie. Co to jeszcze mamy innego? Nic się nie zmieniło w ekranie kupienia ekwipunku. Więc jest tak samo. A szkoda, fajnie było, jak było. Nowe są oczywiście przedmioty, co już w sumie zauważyłem. I co jeszcze? I chyba tyle, nic innego się nie zmieniło. Kupię sobie to. A, tego już nie mogę, dobra. White Fire. No. No i tyle. No, jest to, jak widzicie, tryb każdy na każdego jedną postacią. Spoko. Jedziemy, jedziemy. A właśnie, może pogadamy teraz w tej grze o tym, dlaczego nie chcecie pisać komentarzy pod moimi filmikami. Otóż, jak zauważyłem, oglądacie filmiki. Nie wiem, czy długo, czy nie, ja nawet na to nie patrzę. Jeżeli jesteście widzami moimi, zasubskrybowaliście, to raczej mnie oglądacie. I mam pytanie, czemu nie chcecie udzielać się ogólnie w komentarzach pod moimi filmikami? Bo to jest naprawdę bardzo w sumie też dla mnie ważne, no bo ja wiem lub nie wiem, czy wy chcecie coś, żebym robił tam, czy nie na tym w kanale, tak? Więc to jest jedna sprawa.
Druga sprawa jest taka, no że po prostu zadaję jakieś pytania wam, czy coś, a wy no po prostu nie odpowiadacie. Jakby czuję się, jakbym robił to dla siebie, te filmiki, tak? Ja robię oczywiście też filmiki te dla siebie, ale też robię to dla was, ponieważ chcę, żebyście coś na tym żeby coś na tym kanale się działo, tak? Przede wszystkim. A nie tylko, o, zrobię filmik, obejrzycie i już, tak? Bardzo was proszę, tak jak było, odcinek testowy to jest odcinek testowy, czyli z Battlefielda jak zrobiłem. Czyli no piszecie, czy mam to robić, czy nie, nawet się spytałem i na koniec zadałem pytanie, jaka gra o tematyce Władcy Pierścieni bym mógł nagrywać? Jaka to może być gra, żebyście zgadnęli, jakoś was zachęcałem do tego, no ale widać nie chcecie. No to pytam się, jak mam was zachęcić, żebyście pisali te otóż komentarze, tak? Bo bardzo bym chciał, żebyście pisali, ja bym chciał bardzo odpowiadać na nie, żeby było tak, no fajnie, tak? Strasznie fajnie, no. No ale no widać, że wy no zbytnio nie chcecie, tak? Więc pytam się, o co w tym chodzi, o co chodzi w tym, nie? Dlaczego nie chcecie? Kurde, nie mam już man. No, więc naprawdę, no bo kurde. Naprawdę, fajnie by było, taki fan by był dla mnie, no, straszny. Dobra, mamy ulti. Ale nie mamy many. Lepiej się wycofam. I ten, no, tak samo właśnie, kurde, no. I też mnie zastanawia trochę, czemu oglądacie, jak wrzucam w partach filmiki z Lola, to jest to tak, że oglądacie pierwszą część, co jest tam tylko menu gry, lobby, w których wybieram postacie, wybieramy z graczami postacie, a potem już drugi part, co jest główną grą, co tam się gram, uczestniczę, to w ogóle mało ludzi z was ogląda. Czemu? Co jest też tym spowodowane i chciałbym, żebyście to napisali w komentarzach, bo chcę wiedzieć. Bo może nagrywam to bezpotrzebnie dla was tego Lola, tak? Może po prostu no, nie powinienem nagrywać Lola, może tak, może dlatego, no ludzie. Naprawdę, nie bójcie się pytać i komentować, naprawdę, no. Jak ja się tego nie boję, to wy też tego się nie powinniście bać. Naprawdę, bo to jest takie trochę, no, dziwne dla mnie, tak? Naprawdę bym chciał, żebyście coś też uczestniczyli w moich filmach i w moich kanałach. Poprzez komentowanie, pytanie się różnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście. Więc bardzo was proszę, żebyście jakoś właśnie... Jezus Maria. Żebyście właśnie jakoś w tym kanale moim... O, fajny jest powrót. Żebyście jakoś... No, uczestniczyli, tak? Bo dla was będzie i to fajne i dla mnie też, wierzcie mi. Strasznie będzie to fajne.
No a my wracamy teraz do gry. Niestety zginąłem, jak widzieliście. No i cisną te trochę leblanki nas. Leblanki, wybranki. Kurde! Co jest w ogóle? Więc naprawdę, jakbyście mogli coś z tym zrobić, bardzo proszę. Ja mam za mało życia, stary, ale jakbym użył ulta. Dobra. Tylko szkoda, że mi skasił. No dobra, ale zabiję. Dobrze. Dobrze, dobrze. Tak więc mówię, zróbcie coś. Fajnie by było. Ja bym się też się cieszył i tak dalej. Więc bardzo was proszę. No. Jedziemy, jedziemy. I wy się też piszcie, co byście chcieli ujrzeć na moim kanale, no bo... Kurde, fajnie by było, bardzo fajnie. Jakbyście napisali, kurde, Gothic czy coś. Kurde, Oblivion, bo mam Obliviona. No Skyrim niekoniecznie, bo nie mam i by mi nawet chyba nawet słabo by zszedł. Ale naprawdę, jakbyście napisali coś, jakiś tytuł, jak, obojętnie jaki tytuł gry, żeby no, ponagrywać trochę. Czy ogólnie nagrywać, o Jezu, byłbym strasznie, strasznie szczęśliwy, naprawdę. Bardzo bym był. Nie wiem czym, ale chyba są nowe teksty dla postaci. O jest, Maria. Słaby jestem dość. Brandem, niestety. 1-5. Słabiutko. Ogólnie co się dzieje? Tu stracili wieżę, tu stracili wieżę. Tutaj nas nieźle atakują. No dobra, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Kurde. Jedziemy. Chyba tutaj już stracimy towerka. Coś mi się tak zdaje. A może i nie. Może jednak nie. No tutaj ciśniemy. Nie, już pędzę, lecę. I am the fire.
Dammit. Dobra. Super. Tylko straciłem manę. Ej, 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 ej. No ej! Zestunowała mnie menda. Ten też zginie. A może nie? Nie, zginie. No nie, nie zginie. No dobrze. Bardzo dobrze. 6 plus. A, ja nie umiem grać Brandem. Nie umiem, nie umiem. Nie umie, nie umie. Nie, na linię. <laughs> O. Unstoppable. Unstoppable. Kurde. Jedziemy, jedziemy, bo się skitniem, skisniem, tiskiem, ciśniem. No. Jedziemy, jedziemy. Zobaczymy, jak to pójdzie. O! Przestraszyłem. Tędy, tędy. Panowie, tu jest jeszcze jeden przeciwnik. A, już myślę, dobra, ciśniem wieżę, ciśniem wieżę. Dobra, oberwała. No ja mało oberwałem, to luz. Uuu. Flash. O Jezu. A, se uciekłem. Bardzo ładnie. No i tak jak mówię, strasznie mi się to podoba. Dobra. Kurde, teraz nie wiadomo, w którą walić. Ostro, ostro, ciśniemy ich, kurna. Ostro. Przepiękne. Może jednak ten tryb nie jest taki głupi. O jest, co ja zrobiłem z tą kulą? Dobra.
Shut down. Godlike. No ale ja się tam, wiesz, strasznie ich nie dygam, więc... Się zginę, ale za to będzie puśnięta wieża. No, tak. Uuu. Pójdzie prosto. Się zdaje. A, wiedziałem. <laughs> Troll. No nie! <laughs> Kurde. Nie, zastunowałem. To co to jest? What the... Dlaczego mnie nie atakowała? Dziwne. Ej, no panowie, panowie. Cisnąć, cisnąć. Ciśniem, ciśniem, bo się skiśniem, kurde. O Boże, jeżeli nie zabiję, to ja będę się śmiał. Dobra, idę na mida. Ogólnie chciałem Anivię zagrać. Sobie dla was normalny meczyk, ale zobaczyłem, że jest nowy tryb, takie to będzie bardzo dobre, żeby nagrać. I dla was właśnie nagrywam nowy tryb League of Legends. Presezon przed czwartym sezonem. Został otwarty. Kurde. Yes. No yes. Idzie Menda. U. Menda. Menda. Oh yeah. Kurde. Inferno begins. Yeah. Jedziemy. Cały czas naciskam, kurde, tę myszkę. Dobra, jedziemy, te miniony.
Kurna! Miniony małe, kurde, puszować wieżę, nie ma co robić, tylko puszować trzeba, no. Kurde, a nie się tutaj pamiętać po tej mapie, po kile łapać, kurde. No i wieżę nam biorą i kto był na tej linii, ja się pytam. Kto był na tej linii? Kurde, gówniarze jedne nie potrafią grać, co za nuby, no po prostu, co za masakra. Jezu Chryste, dopomóż. Kyrie eleison Chrystusie z Nazaretu, no.
I tak to było. Ja, <laughs> jak trafił.
Tak. Tak się rzuca, proszę cię, pa. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Come on. Jedziemy, po zwycięstwo. Nie dygaj, puszuj. Do inhibitora. Co ty robisz, kurde, nie cofaj się. Puszuj. Napierdzielamy, napierdzielamy. Dobra, nie napierdzielamy, nie napierdzielamy, nie napierdzielamy. Oh yeah. No i nie, poczekaj pan. Nie, to jest fake. To jest real. Nie mam many, co sobie tu robię? No Boże. Ale sieka. Ale sieka. Nieźle. Jedziemy pod AP, wszystko. Nieźle, nieźle. No też nie miałem many. Korzystałem na miniony trochę i tak trochę. Fail, fail. Zmęczonki, zmęczonki. Troszkę, troszkę. Łodo. Hyc, hyc. Chodźcie, brandy. Patrz. Kurde. Kurde, to jest takie trochę dziwne. Nie. No. To wait. To przecież ja nie miałem branda, czyli możemy wszystkie postacie mieć wtedy? W sumie nice. Jak wszyscy siekają, kurde. O, bez kitu. Nawet nie wiem, który zabił. Boże, kochany. Kto wymyślał te tryby <laughs> tych gier? O Boże. Ja to cisnę wieżę. No ale zniszczy się. No.
No ja mam trochę mało życia. Dobra, ciśnie. Powinniście surrender dać, a nie. Jeszcze mam flesza, to luz. <laughs> Boże. Cały czas słyszę ten sam atak. Jak to brzmi? Chryst. Rzeźnia jakiej mało. Jezus Mario. Matko Polko. Czy ty to widzisz? No to pustaje warda. <laughs> Cóż za troll. O Draksie. Dobra, ciśnij ich do końca. Niech giną. O ja pierdzielę. O tak! Uhu! Kurde. Jeszcze nie zabiłem. Jeju. A ja się będę śmiał, jak to fake jest. Nie, jednak nie. Jeśli pod Blanka FK. Którą? <laughs> Dobra, mamy trochę więcej AP. Uuu. Ten se nakupował. To jest fake. A nie. Ciśnie do końca, gnoić ich, kurna. A nie. To trzeba ich gnoić, gnoić. Co to jest? Co za kogo się one uważają? Patrzcie, jak ciśnie, kurna, sam. No, pięknie. No, to jest fake. <laughs> No spoko. Zbyszek, Zbyszek. Kolega z wojska, Zbyszek, Zbyszek. Postać radosna, Zbyszek. Skoczył z wieżowca. No i no co to było? Gdzie? Gdzie? Stary, ile ja życia byłem? Jedziemy po zwycięstwo. Ja cię, jaka rzeźnia. Dobra, udało się. Zginie. Nie? No. Kurde. Oj, chyba się jeszcze nie uda.
No zabiłem. Beka. Czekaj. Czekaj. Oh yeah, double kill. Beautiful victory! Oh yeah! A teraz podsumowanko, jak co odcinek w League of Legends. Tak więc, nowy tryb presezonu do sezonu czwartego, nowy tryb gry, czyli One. Jakoś tam, no wszystkich to nie pamiętam, jak to było. <laughs> Wszyscy na jednego, czyli no tak dziwnie nazwane, albo no dziwnie nazwane, ale chodzi o to w tym, że gramy wszyscy jedną postacią, 5 osób, no przeciwko też jednej postaci w przeciwnej drużynie na 5 osób, czyli 5 na 5, jednym bohaterem w jednej drużynie, drugim bohaterem w drugiej. Wszyscy grają tą samą postacią. Powiem tak, ten tryb jest nawet spoko, jak ktoś lubi takie właśnie gry, że wszyscy są jedną postacią, się nie kłócą o coś. No fajnie mi się to nadgrało. Może coś jeszcze nagram, choć tak trochę dziwne to jest nagrywać tak cały czas, jak się gra jedną postacią, ale może coś skombinuję. No i chyba tyle, no wygraliśmy. Co się cieszę i co? No i tyle, no. Nic takiego tutaj nowego się, no nie, no jest nowego, no nowe życia, nowe wyświetlenie tych żyć. Tutaj pokazane jest podświetlenie postaci swojej, takim kółeczkiem. Nie wiem, czy to też jest w normalnej grze, właśnie muszę to sprawdzić. Nowe przedmioty, jest ward za free, który jest no za darmo, czyli można z tego wziąć. No i co? I nic poza tym się nie zmieniło tak dużo. Albo ja nie wiem tego, więc piszcie w komentarzach, co się zmieniło. <laughs> Was nawołuję proszę ciebie, do komentowania. Nie, ale naprawdę fajnie by było, jakbyście komentowali. No i co? I to na tyle w tym odcinku. Widzimy się już w następnym z cyklu Zagrajmy Wy. Więc ja jestem Drax332 i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko!